Witamy w kolejnym wywiadzie na luzie. Dzisiejszym gościem jest skrzydłowa Startu Milena Kaczmarek. Witamy Cię u nas na kanapie.
Cześć.
Zacznijmy od tego, dlaczego piłka ręczna? Skąd pomysł, aby właśnie ten sport y, trenować, uprawiać zawodowo?
Znaczy to zaczęło się tak, że moja siostra trenowała piłkę ręczną i kiedyś zabrała mnie na trening do klubu U K S Pantery Dopiewo i zaczęłam z nią trenować i tak jakoś wyszło po prostu.
Numer dwadzieścia siedem dla Ciebie ma jakieś szczególne znaczenie? Czy to jest czysty przypadek, że znalazł się na Twojej koszulce?
Czysty przypadek.
Piłka ręczna to bardziej hobby, praca, a może jednak to i to?
Myślę, że na początku to była pra- y, hobby moje, no ale teraz w sumie przerodziło się w pracę.
Do Startu przyszłaś z juniorskiego zespołu M T S Kwidzyn. Yy, czy jest coś, co szczególnie zaskoczyło Ciebie tutaj w Superlidze?
Bardzo wysoki poziom Superligi mnie zszokował. W pierwszej lidze było lżej. Myślałam, że to będzie bardzo podobne poziomy, a to jednak jest ogromna przepaść między pierwszą ligą a Superligą.
Pojedynek Startu w Jarosławie zapowiadał się bardzo ciekawie. Wydawać się mogło, że drużyna nie powinna mieć żadnych problemów z Beniaminkiem. Jednak po trzech y, po rzutach karnych dwa punkty zostały gospodarzy Eurobud J K S Jarosław, co spowodowało właśnie, tak, że tak skończył się ten pojedynek.
Drużyna z Jarosławia no niby jest Beniaminkiem, ale wydaje mi się, że miało duże wsparcie z dziewczyn, które grały już wcześniej w Superlidze. W tym meczu zabrakło nam chłodnej głowy. Ym...
Emocje wzięły gó- górę.
Tak, to na pewno. Cała hala była też wypełniona kibicami, naprawdę super emocje i zabrakło szczęścia.
Patrz, y, patrząc na waszą grę i jak wyglądacie na treningach, widzisz jakiś postęp w drużynie, że już się zgra- zgrywacie? W czym macie największe rezerwy? Nad czym trzeba byłoby jeszcze popracować?
Wiadomo, z każdym treningiem jest coraz lepiej, coraz bardziej się dogadujemy, ale jeszcze to nie jest to wszystko, bo trenujemy dos- dopiero są trzy miesiące i mogłoby być jeszcze lepiej. Mogłybyśmy lepiej oddawać rzuty na przykład ze skrzydła. No ogólnie mogłybyśmy jeszcze... No, jeszcze trochę ciężkiej pracy jest przed nami.
Następny mecz za ponad tydzień, dokładnie dziewiętnastego października. Jak nastroje przed pojedynkiem z Kobierzycami? Ry- rywal już jest rozpracowany, już rozmawialiście o tym i będą pewne trzy punkty, czy jeszcze to jest do omówienia?
Znaczy, co do trzech punktów, to mam nadzieję, że wiadomo, że będą te trzy punkty. Jeszcze nie rozpracowałyśmy Kobierzyc, ale no, mam nadzieję, że się spotkamy i będziemy o nich rozmawiać tak szczegółowo i bardziej, żeby znaleźć jakieś słabsze strony przeciwnika.
Czy długo musiałaś przekonywać rodziców, aby zgodzili się na przenosiny pierw do Kwidzyna, a następnie do Elbląga?
W sumie to mój tata sam mnie jakby popchnął.
Mobilizował.
Tak, nikt mi nie zabraniał, jak to mówią, twoje życie, rób co chcesz.
Mm, więc
A będą mieli szansę wspierać Cię z trybun tutaj u nas w Elblągu? Zapowiada się, że zagoszczą tutaj.
ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie. No, pewnie jakąś może niespodziankę zrobią.
A powiedz mi, czy łatwo Ci się zaaklimatyzować w nowym mieście, w nowym towarzystwie, bo środowisko się zmienia?
Tak, jest mi całkiem łatwo się dostosowywać do nowych miast i nowych znajomych, ponieważ jakby cały czas zmieniam swoje środowisko.
Gdybyś mogła wybrać jeden klub piłki ręcznej na świecie, gdzie byś chciała grać? Czy już o tym myślałaś?
Szczerze mówiąc, nie myślałam o tym, to jest taki plan na daleką, daleką przyszłość. Na razie chciałabym się skupić na, na tym sezonie i jak najwięcej zdobyć doświadczeń i może w przyszłości kiedyś zagrać w jakimś super, super klubie i...
A jak wygląda sprawa prywatna? Czy jest coś, co jest poza piłką ręczną, jakieś twoje marzenie, które chciałabyś spełnić, albo żeby ktoś je spełnił?
Hmm. Ciężko powiedzieć, bo jakby całe moje życie skupiam na piłce ręcznej, ale może skoczyć z bungee kiedyś? Nie wiem.
Dziękujemy Ci za poświęcony czas. Mam nadzieję, że święty Mikołaj usłyszał i ktoś Cię pociągnie za rękę i skoczy z tego bungee. Ale teraz przed Tobą inne wyzwanie. Musisz nominować kogoś, kto usiądzie na kanapie w następnym wywiadzie na luzie.
Hmm.
Kto to będzie?
Może to niech będzie Alicja Pękala.
Alicja, serdecznie zapraszamy Cię do kolejnego wywiadu. Do zobaczenia.
Pa!